Radio C K P I D E.
Witam Państwa przy mikrofonie Andrzej Leusz. Tradycyjnie w sobotę zapraszamy do posłuchania audycji Radia C K P I D E. Dziś przeniesiemy się do Sądowej Wiszni oraz Żółkwi w obwodzie lwowskim, a także do wsi Stara Huta na Bukowinie, gdzie działacze środowisk polskich włączyli się w pomoc obrońcom Ukrainy oraz przesiedleńcom. Swoimi wspomnieniami z pierwszych dni wojny podzieliła się dyrektor lokalnej polskiej szkoły sobotniej Irena Bechta. Opowiedziała również o pomocy mieszkańców Sądowej Wiszni dla przesiedleńców.
Od początku wojny, od dwudziestego czwartego lutego wszyscy byliśmy przerażeni, bo niedaleko nas właśnie taki był wybuch na lotnisku wojskowym, lotnisku to taki już stary, on nie działający, ale tam był jakiś wybuch, nie, to nie rakieta, a po prostu wybuch i to tak przestraszyło wszystkich. Szkoła przestała działać. Życie niby to wszyscy przerażeni, przestraszeni, a jeszcze właśnie dużo tak dodało takiego no, zmartwienia, strachu, kiedy zobaczyliśmy wielką ilość uchodźców, którzy właśnie przez Sądowej Wiśni jechali do granicy z Polską i wyobraźcie sobie, że kolejka była dalej jak Sądowa Wiśnia, to znaczy, że więcej jak czterdzieści kilometrów i te ludzie stali w tej kolejce, a niektórzy, kto chciał się dostać na pieszo, to pieszą szli, zostawiali samochody po oboczach i pieszą szli do przejścia granicznego z dziećmi. Po drodze rzeczy swoje zostawiali, bo to było ciężko. I to taki pierwszy tydzień to był bardzo taki dużo strachu i dużo takiego, że niby koniec wszystkiemu. No ale później zaczęliśmy trochę tak ogarniać, powiem tak. Zaczęli się zorganizować od razu w pierwsze dni pomoc tym właśnie uchodźcom, którzy jechali do Polski, często nie mieli ze sobą ani jedzenia, bo uciekali po prostu czym byli. Ani jedzenia, ani jakiegoś tam środków higienicznych, no to ludzie z Sądowej Wiśni mobilizowali się, wolontariusze od razu stworzyli taką organizację, powiem, i przez taką grupę stworzyliśmy. I co potrzebowali, to od razu pisano było w tej grupie i ludzie zgłaszali się, że ja mam to, ja, a drugi ja mam to, no i wspólnie razem pomagali właśnie tym uchodźcom. Później, kiedy ta fala się skończyła, druga fala to była pociągami. Ludzie pociągami jechali do Polski I właśnie te pociągi zatrzymywali się w Sądowej Wiszni. I nieraz stali po pięć, sześć godzin, a nieraz nawet i dziesięć. To w ten czas było zorganizowane takie wynoszenie kanapek, posiłków, gorących posiłków na stację. No i ludzie z wdzięcznością otrzymywali tą pomoc. Byli takie wypadki nawet, kiedy matka wyszła z pociągu i mówi, że trzeba pomóc, bo dziecko, no całe już tam malutkie dziecko było brudne i trzeba było i umyć, to nawet ludzie brali po prostu do domu samochody, do domu, obmyli te dzieci i z powrotem, ale się bardzo bali zatrzymywać chociaż na jakąś tam godzinkę, bo bali się, że ich pociąg zostawi, chcieli się dostać do Polski. No a my teraz tutaj w Sądowej Wiszni na obecną chwilę to mamy gdzieś tak po rodzinach uchodźców. Bo ja w swoim domu też miałam jedną w rodzinie, ale już ta rodzina wyjechała do Polski, bo oni mieli, tam mają syna. I jak tak trochę kolejki te spadły, to oni wyjechali właśnie do Polski, żeby tam. No, co w sprawie, jeszcze powiem parę słów, pomoc Polski. Właśnie ta pomoc jest teraz bardzo taka ważna i bardzo z wielką chęcią. Ludzie się zgłaszają do pomocy. Powiem, o pierwsze dni wojny to do mnie było mnóstwo telefonów, że możemy tam przyjechać, że poszukają nam mieszkanie, będą się starali o wszelką pomoc. Niektórzy wyjechali, ale większość, powiem tak, Sądowej Wiśni, bo tutaj nie ma takiego niebezpieczeństwa, powiem tak, to zostaliśmy tutaj, zostaliśmy na miejscu, bo na pewno jesteśmy potrzebni tutaj teraz. No ale pomoc trafia i z Polski do nas. Do plebanii na naszą parafię w kościele przywożą wolontariusze, przywożą znajomi z Polski, z którymi przyjaźnimy się w różny sposób. Czy to szkoła miała jakiś kontakt, czy przykładowo jakieś pielgrzymki były zorganizowane i szli przed Sądową Wiśnię i tutaj się zatrzymywali, my ich nocowali. I właśnie te ludzie teraz zorganizują pomoc dla Sądowej Wiszni. I teraz także i miejska władza nasza tam w swój sposób jakoś ma partnerstwo i przywożą im pomoc i stworzono takie centrum w budynku kultury, stworzono centrum i właśnie w tym centrum uchodźcy, którzy zarejestrowani, mogą przyjść i otrzymać pomoc, bo wiadomo, ani pracy. Tutaj mamy taką rodzinę, że z ośmioro dziećmi przyjechali tutaj i jedna rodzina oddała im swoje mieszkanie, no takie puste było, po rodzicach zostało.
I oni tam zamieszkują, trzeba było nieco wyremontować, trzeba było jakiś sprzęt, ale ludzie z chęcią, ten lodówki ma, ten ma łóżko, ten materac, ten ma pościel, no i tak zapewnili tym ludziom no, jakieś takie umowy, żeby można było żyć.
Jakie generalnie są nastroje wśród ludzi? Czy właśnie te osoby, które tam przyjechały, chcą się zatrzymać, czy one mają nadzieję, że uda się do domu wrócić?
Powiem tak, że niektóre to mówią, że ich domy jeszcze całe. Z Charkowa mamy dużo rodzin. Te z Charkowa dużo przyjechało, bo tutaj mają rodziny. I właśnie to już rodzina zajmowała się poszukiwaniem im mieszkania. Najpierw przyjęli w swoich domach, a później jak to było za ciasno, jak tam przyjechało dwadzieścia osób, to poszukali im jakieś mieszkanie puste i oni tam. No i mówią, ich mieszkania, przykładowo z tymi, co rozmawiała ostatnio, to jeszcze całe, niezniszczone, to oni zamierzają wrócić, tak, oni zamierzają wrócić i bardzo chcą wrócić, bo te dzieci tych rodzin dołączyły do naszych szkół. Oni w klasach ukraińskich się uczą i mówią, że przykładowo taka jedna dziewczynka, że w Charkowie jeszcze tam chodziła na, do szkoły sztuki, zajmowała się gimnastyką tak profesjonalnie, a tutaj nie ma takich możliwości. No i ona tam ćwiczy w domu sama, pracuje, ale chce powrócić, chce powrócić do domu, żeby no, można było tam dalej pobierać naukę i uczyć się.
Ja myślę, że każdy z nas, każdy człowiek generalnie czeka na zakończenie tej wojny. I mam też takie pytanie, jakie ma Pani plany na zakończenie tej wojny? Jakby co pierwsze Pani zrobi, jak się Pani dowie, że o, wojna się skończyła? Jakie może takie marzenie?
Jak się zakończy wojna, to zrobimy wielką, wielką uroczystość w szkole. Będziemy się cieszyć, to będzie wielka radość.
Danuta Stefanko z Radia C K P I D E rozmawiała również z Lianą Blicharską z Żółkwi, która zajmuje się logistyką dostarczania pomocy zagranicznej w organizacji iCare Піклуюсь. Posłuchajcie.
Od momentu, kiedy zaczęła się wojna, aktywnie działasz jako wolontariuszka. Opowiedz proszę o tej działalności.
Działam tutaj w Żółkwi, właśnie koło Lwowa. Mamy tutaj centrum humanitarne. Też mamy centrum podzielone na dwie części. Jedna część jest zarządzana przez władze miejskie. Żółkwi to jest część humanitarna właśnie, gdzie mamy wymuszonych przesiedleńców, otaczamy ich opieką, czyli tam dziewczyny otaczają opieką, rejestrują. Później ci osoby są właśnie gdzieś rozmieszczani w specjalnie przygotowanych centrach w okolicy. Ja działam w drugiej części, która zajmuje się bardziej właśnie wojskiem i zajmuje się też cywilami w regionach, gdzie obecnie prowadzą się aktywne działania wojenne. Nasza część jest koordynowana przez organizację iCare Піклуюся, do której właśnie też należę i odpowiadam za logistykę zewnętrzną, czyli za to, żeby pomoc na przykład z Europy i też ze Stanów Zjednoczonych trafiała tutaj do nas.
Właśnie mówi się, że dla wolontariuszy nie ma rzeczy niemożliwych i wszystko wszędzie zewsząd da się sprowadzić.
Właśnie to jest tak, że to raczej dla naszych darczyńców nie ma rzeczy niemożliwych, co tylko właśnie jakie otrzymujemy listy, jakby głównie zajmujemy się medycyną, ale też na przykład mamy magazyny z żywnością i higieną. Naszymi takimi stałymi partnerami jest Fundacja Sióstr Dominikanek, Sióstr Świętego Dominika w Polsce, ale też na przykład Ukrainian Foundation i Ukrainian American Culture Center w Portland. To od nich właśnie otrzymujemy najwięcej pomocy i to właśnie dla nich tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych, bo tylko czego co potrzebujemy, to oni nam pomagają tutaj sprowadzać.
Właśnie czego najbardziej potrzeba oprócz wspomnianej żywności i też do jakich może miejscowości ta pomoc trafia?
Oprócz żywności potrzebujemy właśnie medycyny. Medycyny dzielimy na takie parę kategorii. Po pierwsze to jest medycyna właśnie dla cywilnych i ona trafia oprócz szpitali też zwykłych, ona trafia bezpośrednio do regionów, tam do centrum takich kryzysowych, w regionach, gdzie teraz prowadzą się aktywne działania wojenne, ale też na przykład bardzo potrzebujemy medycyny taktycznej. Oprócz tego pracujemy ze szpitalami polowymi przyfrontowymi i szpitalami tutaj wojskowymi w obwodzie lwowskim, do których dajemy bardzo dużo rzeczy właśnie dla chirurgów i chirurgii specjalistycznej.
Jak ludzie na tę pomoc reagują i też jak emocjonalnie sobie radzisz właśnie z tymi spotkaniami z ludźmi, które są ofiarami tej wojny?
No po pierwsze to jest jakby oczywiste, że ludzie bardzo dziękują za to, co możemy im przewieźć, że nasi kierowcy na przykład dojeżdżają też w regiony, właśnie dużo wysyłamy na Charków, ale też przez to, że działamy właśnie wspólnie z wojskowymi, to możemy wysyłać rzeczy na przykład Łuhańsk, Donieck i niżej w kierunku południowym. Ludzie bardzo nam dziękują, na przykład mamy też stały kontakt z wojskowymi, którzy też, to wygląda tak, że na przykład ładujemy samochód, najczęściej właśnie wysyłamy pomoc busami, ale jeśli to idzie na przykład Połtawa, Kijów, Winnica, to wysyłamy ciężarówkami, w których właśnie część mamy dla wojskowych, a część mamy dla osób cywilnych. Wojskowi są też, mamy stały kontakt i oni są jakby bardzo wdzięczni, szczególnie cieszą się z tych apteczek medycznych, taktycznych, które organizujemy. Właśnie powiem, że no, tutaj jest u nas ekipa w centrum, która składa się z dwudziestu pięciu lekarzy różnych kierunków i mamy tutaj stałe treningi też z medycyny taktycznej. Nasze dziewczyny tutaj jeżdżą na przykład na poligon w Jaworowie, gdzie bezpośrednio uczą najpierw żołnierzy, jak z takich apteczek korzystać i później je oddają żołnierzom, którzy bezpośrednio teraz rozpoczynają swoją rotację.
Jak sytuacja wygląda w samej Żółkwi, jeżeli chodzi o środowisko polskie? Czy osoby właśnie też się angażują w pomoc na przykład uchodźcom?
Tak, oczywiście. Właśnie w Żółkwi mamy bardzo dużo, pomagają właśnie siostry dominikanki, które mają w Żółkwi swój klasztor i szkołę sobotnią języka polskiego. Oprócz tego dużo pomaga też Polskie Towarzystwo i parafia Świętego Wawrzyńca w Żółkwi. Po prostu każdy też załącza swoje kontakty, gdzie może, żeby więcej tutaj sprowadzić rzeczy i żeby te rzeczy naprawdę szli tylko właśnie prosto, prosto do ludzi, którzy potrzebują tych rzeczy.
Regina Kałuski, prezes Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Jana Pawła drugiego w Starej Hucie, opowiedziała o początkach wojny oraz atmosferze na Bukowinie. Podkreśliła również znaczenie polskiego wsparcia dla walczącej Ukrainy.
Życie po dwudziestym czwartym lutym zmieniło się kardynalnie, dlatego że nikt z nas, cały kraj nie oczekiwał, że w dwudziestym pierwszym wieku mogą się przydarzyć takie rzeczy, że w dwudziestym pierwszym wieku mogą po prostu zabijać ludzi. Do teraz to się po prostu nie mieści w naszych głowach, nie możemy się z tym pogodzić. Natomiast jeżeli brać tak od dwudziestego czwartego lutego, no to obudziliśmy się i dowiedzieliśmy się, że rozpoczęła się wojna. Nadal nie mogliśmy w to uwierzyć. Był jakiś taki stan po prostu niepewności, było wielka niewiadoma, nie wiadomo było co robić. Baliśmy się oczywiście, baliśmy się, że nakryje to zaraz całą Ukrainę. Wiedzieliśmy, że tutaj na Bukowinie jesteśmy bezpieczni, dlatego że jesteśmy tuż przy granicy z Rumunią, ale mimo wszystko była wielka niewiadoma i był wielki niepokój. Na początku nie wiadomo było, co robić, więc robiliśmy wszyscy różne rzeczy, żeśmy jeszcze nie załatwiali żadnej pomocy humanitarnej, bo po prostu nie wiedzieliśmy, w jakim kierunku mamy dążyć. Więc zorganizowaliśmy tutaj z dzieciakami z naszej szkoły takie wyjście w góry. W Starej Hucie mamy taką górkę około osiemset metrów nad poziomem morza i mamy, żeśmy zawiesili tam wysoką, bardzo wysoką flagę, gdzieś mniej więcej pięć metrów i sama flaga miała trzymetrowa flaga, więc teraz ze Starej Huty można zobaczyć tą flagę ukraińską, którą wiatr powiewa. To był taki nasz wyjaw patriotyzmu, takiej jedności z całą Ukrainą.
Jak zmieniło się życie środowiska polskiego?
No tutaj można na przykład powiedzieć taką rzecz, że zaraz po tym, jak się rozpoczęła wojna, myśmy dostawali setki pytań od naszych przyjaciół z Polski. Czym możemy pomóc? W każdym es em esie brzmiało to pytanie, w każdej rozmowie telefonicznej, na wszystkich messengerach, ale mówię, że na początku nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić i nawet nie wiedzieliśmy, o co mamy prosić. Natomiast później każdy z naszych mieszkańców tutaj Starej Huty nawiązywał kontakty ze swoimi rodakami z Polski i oczywiście każdy chciał pomóc, więc zaraz zaczęli nasi tutaj ludzie, nasi wolontariusze w w naszym polskim środowisku działać i rozmawiać w tym kierunku z swoimi znajomymi z Polski. I zaczęliśmy organizować taką pomoc humanitarną, bo już niedługo po rozpoczęciu tej wojny zaczęliśmy we wsi u nas tutaj w naszych domach, w szkołach przyjmować ludzi, którzy uciekali z tych miejsc, gdzie trwały walki. No i oczywiście ta pomoc humanitarna nam bardzo pomogła, ale najważniejsze było dla nas to, że czuliśmy to wsparcie takie moralne, dlatego że znajomi, bliscy, dalecy, wszyscy po prostu pisali, wszyscy nas wspierali, wszyscy mówili, że jesteśmy z wami, trzymajcie się. Bardzo dużo naszych znajomych proponowało nam mieszkania. Mówią, jeżeli tylko dacie radę wyjechać, to zawsze was przyjmiemy, zawsze znajdziemy wam dach nad głową. I takie wsparcie moralne dla nas naprawdę bardzo dużo znaczy.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy Państwu, że w ten sobotni dzień byliście z nami. Życzymy spokojnego tygodnia, no i jeszcze dobrego zakończenia weekendu. Słuchajcie podcasty Radia C K P I D E. Do usłyszenia już wkrótce.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.